Ostatnio dostałem zaproszenie do Twoje 5 minut. Zrobiło mi się mega miło, bo jakby nie patrzeć, jest to top 1 projekt na polskim YouTubie. Jeżeli żyliście pod kamieniem i jakimś cudem nie wiecie, co to Twoje 5 minut, to już wam na szybko tłumaczę. Jest to program stworzony przez Friza, w którym spośród kilku tysięcy zgłoszeń Karol finalnie wybiera tych najlepszych i zostają oni influencerami. W zeszłym roku w taki sposób powstało Gen Z, które przez nieco ponad rok wygenerowało ponad 500 milionów wyświetleń, a Instagram uczestników są naprawdę potężne. No i w tym roku wystartowała druga edycja owego programu. Widząc sukces Gen Z, w tym roku było dużo więcej zgłoszeń, no bo ludzie już wiedzieli, o co mniej więcej walczą. No i finalnie spośród kilku tysięcy zgłoszeń Karol wybrał 20 osób i tym razem tylko jedna z tych osób będzie współpracować z całą ekipą, dostanie 100 tysięcy złotych w kontraktach, no i generalnie wejdzie na wyżyny internetu. Jak już wiecie, jak to wygląda, to możemy wrócić do naszego wątku. Do jednego z odcinków zostałem zaproszony jako gość specjalny. Zasiadłem w jury i sprawdzałem umiejętności tych ludzi. Dałem im również masę rad o tym, jak działać w internecie. I tutaj zadałem sobie jedno bardzo ważne pytanie. Czy jestem wystarczająco dobrym influencerem, żeby mówić komuś, jak być dobrym influencerem? Nie daje mi to spokoju, dlatego postanowiłem, że dzisiaj sprawdzę, czy jestem dobrym influencerem. Tylko teraz pytanie, kto mnie oceni i w jaki sposób to sprawdzę? I jaka jest w ogóle definicja dobrego influencera? Nie siedzi przecież przede mną wujek Łuki czy Friz i tego nie zweryfikują. Na sam początek odpowiedzi na te pytania poszukamy tam, gdzie 90% społeczeństwa szuka odpowiedzi, czyli w internecie. Przez kilkadziesiąt minut przeglądałem przeróżne artykuły. I jedyne, co wyczytałem, to to, że może warto kupić reklamę na Facebooku, żeby się wypromować, albo to, że warto być influencerem ze względu na zarobki. Niektórzy influ przecież zarabiają między 50 a 100 tysięcy miesięcznie. Stwierdziłem, że nie tędy droga. Trzeba zajrzeć głębiej, wybrać bardziej rzetelne źródło. I nagle znalazłem. Rodzice zawsze mówili, że literatura jest najważniejsza, że warto czytać książki. I tak się składa, że w Empiku jest wielka księga youtubera. Między innymi w tej książce będziemy mogli wyczytać, jakie są cechy dobrego youtubera. Panno Martyno Adamska-Pakuło. Mam nadzieję, że się pani na tym zna. Idziemy do Empiku. Teraz już tak całkiem serio. Jestem ciekaw, czy to będzie na dziale dla młodzieży, czy bardziej na dziale rozwój osobisty. Chodzę, szukam, nie mogę tego zlokalizować. Poprosiłem panią o pomoc i finalnie znaleźliśmy ostatnią sztukę, która była w sklepie. Jaka ta książka musi być chodliwa, skoro była tylko jedna sztuka. Była ona na dziale dla dzieci w wieku od 9 do 12, ale wydaje mi się, że ktoś ją po prostu przełożył z rozwoju osobistego. Na pewno tak było. Zapłaciłem tylko 3 dychy za takie ogromne źródło wiedzy. Jak tam, Friz, twój kurs za 1000 złotych? Głupio ci teraz, co? YouTube od zawsze cię fascynował? Nagrywanie filmików to twoja pasja, którą chcesz się podzielić z innymi? Wielka Księga YouTubera to poradnik dla wszystkich, którzy kochają YouTube i chcą rozpocząć karierę w sieci.
I w tym miejscu się mocno zdziwiłem. Szczerze mówiąc, kupując tą książkę podchodziłem bardzo sceptycznie do tematu, a zagłębiając się z nią powiem wam szczerze, że jest ona naprawdę dobra. Możemy tu na przykład sprawdzić cechy dobrego youtubera, coś czego szukałem w internecie i nie znalazłem sensownej odpowiedzi. Każdy youtuber powinien odznaczać się określonymi cechami. Nie martw się, jeżeli nie zauważasz u siebie każdej z nich. Wystarczy chcieć i pracować nad sobą, a z pewnością zdobędziesz odpowiednie umiejętności. Determinacja, czyli zdecydowane dążenie do celu, to najważniejsza cecha, jaką powinien mieć youtuber. Kreatywność przyda ci się do wymyślania wciąż nowych tematów. Aktywność jest wskazana szczególnie na początku kariery na YouTube. Pracowitość to ogromnie ważna zaleta służąca rozwojowi kanału. Poczucie humoru jest istotne w każdej dziedzinie, niezależnie od tego, czy zajmiesz się podróżami, makijażem czy wspinaczką górską. Pewność siebie jest niezwykle istotna, bo w internecie możesz spotkać różnych ludzi. Niektórzy będą wobec ciebie mili i wyrozumiali, ale inni mogą bezlitośnie krytykować cię w komentarzach. Wow! Uważam, że są to naprawdę dobre rady, które tak naprawdę tyczą się wszystkiego, nie tylko YouTube'a. Aczkolwiek wciąż ta książka nie pozwoliła mi sprawdzić, czy jestem dobrym YouTuberem. Są tu nawet wpadki YouTuberów. Jedną z wpadek zaliczył Minimajk z ekipy Friza. Podczas nagrywania filmu w mieszkaniu poszedł do toalety, co było widoczne na filmie, bo nie zamknął za sobą drzwi. Jak chcecie być influencerem, to zamykajcie drzwi od toalety. Książka dała nam dobre rady, ale wciąż nie odpowiedziała na nasze pytanie. Dlatego zadam to pytanie teraz moim przyjaciołom, którzy coś tam w tym internecie osiągnęli.
No halo, Jaworek, co tam?
Dzień dobry, witam serdecznie, Citrox. Pytanie mam do ciebie, bo ty jesteś już takim dinozaurem, można powiedzieć, że YouTube'owym. Działasz tak naprawdę od mega dawna.
No. Ty dzwonisz się obrazić, że jestem dinozaurem.
<laughs> Nie, no nie, chodzi o to, że masz bardzo duże doświadczenie, jesteś jednym z, wiesz, z większych twórców w Polsce i w ogóle, nie?
Super. Aha, dobra.
Twoim zdaniem, jaką cechę albo co powinien potrafić dobry influencer?
Dobry influencer to powinien potrafić?
Mhm.
Dobry influencer to taki, który umie zrobić content z niczego, nie?
Okej, to jest bardzo, bardzo cenna tutaj, cenna rada. Zapytajmy teraz kogoś, kogo mam na co dzień w domu. Kochanie, co powinien potrafić dobry influencer?
No. Dobry. Wydaje mi się, że powinien potrafić tworzyć wiralowe treści.
Okej, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Siemano.
Pytanie mam, dobry influencer, rzecz, którą powinien umieć robić albo cecha, którą powinien mieć.
Wow, mnie zaskoczyłeś teraz.
Jedną... No to szybkie pytanie jest, pierwsze co ci przyjdzie do głowy.
Dobrze jest mieć umiejętność obsługiwania programów graficznych. Na przykład YouTuber powinien moim zdaniem umieć robić dobre miniaturki.
Okej.
Ja uważam, że miniaturki są cholernie ważne w filmach, nie?
Okej. No dobra, czyli content z niczego, w międzyczasie viral i do tego dobra miniatura. Postanowiłem, że pójdę do kuchni i chwycę dwie pierwsze rzeczy, które wpadną mi do głowy i stworzymy z tego film.
Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj poruszymy temat, o który nikt nie pytał, a każdy o niego prosił. Na pewno niejednokrotnie ty, widzu, bądź droga widzko, zadawałeś sobie w głowie jakieś głupie pytanie. Na przykład, dlaczego w lodówce jest światło, a w zamrażarce go nie ma? Albo czy ryby odczuwają pragnienie? Ja natomiast, zresztą nie tylko ja, myślę, że sporo osób, zadawałem sobie niejednokrotnie pytanie, dlaczego chleb posmarowany masłem, spadając zawsze spada na masło, a nie na tą stronę, która jest nieposmarowana. Dzisiaj postaramy sobie odpowiedzieć na to pytanie i być może tą tezę obalić. Zanim jednak do tego przejdziemy, to koniecznie zejdźcie na dół, zasubskrybować kanał, żeby żaden content was nie omijał i zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej testów tego typu. A my tymczasem wybierzmy się do kuchni i posmarujmy nasz chleb masłem. Skipper, odejdź. Skipper, nie dla psa chlebek z masłem, idź sobie. Uwaga, sprawdzamy, czy w ogóle faktycznie tak jest. Jak widzicie, chleb spadł do dołu masłem. Ale rzuciliśmy go, trzymając go tak. A spróbujmy trzymać go tak. I tak chleb dalej spadł do dołu masłem. A podrzućmy go i zakręćmy. Kurwa, musi spaść do dołu masłem. A podrzućmy go i zakręćmy. Znowu spadł do dołu masłem. Skoro wiemy już, że tak się dzieje, to najpierw obalmy mity, czemu tak się dzieje. Według praw fizyki na 100% nie jest tak, że spada to masłem do dołu, przez to, że z tej strony jest cięższe, bo masa chleba sama w sobie jest dużo cięższa niż masa masła, przez co przesunięcie środka ciężkości jest bardzo małe i ma znikomy wpływ na ruch kanapki. Opory powietrza też na pewno na to nie wpływają. Może i po tej posmarowanej stronie faktycznie jest ciutkę mniejsza siła oporu, ale przy takich wysokościach nie robi to różnicy. Musielibyśmy zrzucać ten chleb z bloku, żeby to jakkolwiek wpływało na tą przypadłość. Dlaczego więc kanapka zwykle spada nam masłem do dołu? Wysokość stołu zwykle wynosi około 1 metra, a nasza kanapka jest zawsze postawiona masłem do góry. No bo jaki sens byłoby na stole trzymać kanapkę masłem do dołu? Jest to idealna odległość, by kanapka spadając obróciła się o 180 stopni. Dlatego taka sytuacja się dzieje. Są dwa proste sposoby na rozwiązanie tego problemu. Albo zwiększamy wysokość naszego stołu do około 2 metrów. W tym momencie jak kanapka nam spadnie, to najprawdopodobniej obróci się o 360 stopni i spadnie masłem do góry. Zresztą sprawdźmy to. Proszę bardzo, jest masło do góry. A drugim sposobem, dużo praktyczniejszym i dużo zdrowszym, jest wyeliminowanie chleba z naszej diety. Można znaleźć fajne alternatywy, chleb jest strasznie kaloryczny i wpływa na wielkość naszego brzuszka. Ja chlebek jem codziennie, dlatego brzuszek mam duży. Dodatkowo może być jeszcze większy. Każda subskrypcja to jeden kawałek chleba zjedzony przeze mnie w następnym filmie, także subskrybujcie koniecznie kanał, zostawcie lajka. Widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Pa, pa, cześć! A, jeszcze viral i miniatura.
No dobra widzowie, stworzyliśmy content z niczego. Zrobiliśmy dobrą miniaturkę. Ale co dalej? Kto to oceni? Wciąż nie wiem, czy jestem dobrym influencerem. Dlatego wydaje mi się, że musimy zapytać sądu ostatecznego. No właśnie, kto będzie naszym sądem ostatecznym? Już kilka dni temu wiedziałem, że będę to nagrywał. Dlatego postanowiłem napisać do największych twórców w Polsce, żeby zapytać ich, co powinien robić albo jaką cechę charakteru powinien mieć dobry influencer. Wybrałem 5 według mnie największych ikon polskiego internetu, które osiągnęły bardzo duży sukces w różnych dziedzinach. Osobą numer 1 był Budda. Jakby nie patrzeć, to co robi na swoim kanale motoryzacyjnym jest niesamowite. Pisałem wiadomość 3 dni temu, ale niestety mi nie odpisał. Drugim influencerem był potężny włodarz Michał Boxdel Baron. Zauważcie, że Boxdel czego się nie chwyci, to odnosi sukces i zawsze jest topowe w Polsce. Niestety w wielu przypadkach ma słomiany zapał, ale mimo wszystko gość jest dla mnie niesamowity. Do niego również wtedy napisałem i też niestety mi nie odpisał. Trzecią osobą był Remek. Rezi jest dla mnie naprawdę niesamowitym twórcą, którym w Polsce można powiedzieć, że najbardziej się inspirowałem swego czasu i Rezigiusz mi odpisał. Napisał mi: cześć, odpowiem ci jednym słowem, pracowitość. Osobą numer 4 był Wardęga. Jakby nie patrzeć, Sylwek był znany na całym świecie. Oprócz tego pokazał, że jak chce, to może się wskrzesić i znowu być topką polskiego internetu. No ale niestety Sylwek chyba w lesie nie ma zasięgu i mi nie odpisał. No i na końcu, moi kochani, napisałem do Friza. Karol osiągnął niesamowity sukces w polskim internecie. Jego sukcesu i jego liczb wydaje mi się, że nie jest w stanie już osiągnąć nikt. I Karol mi odpisał. Co ciekawe, napisał tak. Na pewno wielka pracowitość na pierwszym miejscu. 7 dni w tygodniu po 14-16 godzin dziennie. Przynajmniej na początku drogi. Zauważcie, że mówiła nam to książka, mówił nam to Rezi, mówi nam to Friz. Wydaje mi się, że możemy przejść do podsumowania. Uważam, że nie ma definicji dobrego influencera. Tak jak i nie ma definicji dobrego murarza, dobrego kierowcy, dobrego lekarza, czy też dobrej kasjerki. Najważniejsze jest to, aby dążyć do swojego celu. Jeżeli będziesz wystarczająco uparty, kreatywny i pracowity, to w końcu osiągniesz swój cel. Mogę wam to przedstawić na przykładzie Twoje 5 minut. Myślicie, że wujek Łuki czy Friz patrzą na tych ludzi tylko i wyłącznie pod kątem ich wyglądu i ich zachowania? Bo mi osobiście wydaje się, że nie. Uważam, że patrzą na ich proces pracy nad sobą, na ich zawziętość i na ich chęci.
Oczywiście oni ich ukierunkowują, ale finalnie wybierają tych, którzy jak najbardziej starają się iść w odpowiednim kierunku. I tak jest w każdej rzeczy, którą robicie, moi kochani. Nie musicie do czegoś się nadawać. Musicie chcieć do tego się nadawać i pracować nad sobą, żeby się do tego nadawać. Jestem tu, gdzie jestem, także chyba muszę być dobry. Wy to oceniacie, a oceniacie to wynikami, jakie osiągamy wspólnie na tym kanale. A osiągamy je dość spore. Dziękuję wam serdecznie, że tu jesteście. Ja się staram jak mogę, jestem w tym cholernie pracowity. Staram się zawsze dążyć do celu i mam prześwietloną twarz. No, to by było na tyle. Subskrybujcie kanał. Widzimy się jutro o 14. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Pa, pa. Cześć.